Inflacja w Stanach Zjednoczonych w marcu wyhamowała do 5% z 6% w lutym. Tak nisko nie było już prawie od 2 lat. No i te dane opublikowane w środę wywołały początkowo spory entuzjazm na rynkach finansowych. Ostatecznie sesja w Stanach Zjednoczonych zakończyła się spadkami cen głównych indeksów. Do inwestorów dotarło to, że chociaż główny wskaźnik inflacji spadł, to inflacja bazowa przyspieszyła do 5,6% z 5,5% w lutym. No i po tych danych znowu inwestorzy zaczęli się zastanawiać, czy cykl podwyżek stóp procentowych w Stanach zostanie w maju przerwany, czy też jeszcze będzie kontynuowany. O tym, czy rzeczywiście można liczyć na to, że już za miesiąc dojdzie w Stanach Zjednoczonych do ostatniej podwyżki, a może w ogóle jej nie będzie i jakie to będzie miało implikacje dla globalnego rynku finansowego, porozmawiamy w dzisiejszym programie Prosto z Parkietu. Kłania się Państwu Grzegorz Siemiończyk, zapraszam. A moim Państwa gościem jest Radosław Cholewiński, członek zarządu do spraw inwestycyjnych w Skarbiec TFI. Dzień dobry.
Dzień dobry.
To w maju będzie koniec podwyżek? Czy w maju dojdzie do podwyżki stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych, czy to już był koniec to, co widzieliśmy w marcu?
Myślę, że maj będzie tym ostatnim miesiącem z podwyżką.
Jaką?
25 punktów. To też nie odbiega specjalnie od oczekiwań rynkowych, tutaj mój pogląd, więc na tym tle myślę, nie jest to pogląd kontrowersyjny. Natomiast na pewno zbliżamy się do końca cyklu podwyżek i wszystkie czynniki makroekonomiczne wskazują na to, że szczyt stopy procentowej Fedu zobaczymy właśnie w tym lub albo w następnym miesiącu. Oprócz inflacji, którą tutaj pan redaktor przywołał na początku, bardzo interesujące są ostatnie minutki Fedu, tak, gdzie wielu członków Rezerwy Federalnej pokazuje, że jest zaniepokojonymi sytuacją w sektorze bankowym i jej wpływem na dostępność kredytu w gospodarce.
No bo właśnie zatrzymałem się chwilę przy tym wątku, bo rzeczywiście inflacja maleje, z rynku pracy napływają nieco gorsze dane i to są czynniki, które mogłyby skłonić Fed do zatrzymania tego cyklu podwyżek stóp procentowych, ale z drugiej strony te oczekiwania, że Fed rzeczywiście skończy, były mocno spotęgowane przez te problemy w sektorze bankowym. No i teraz, jak się wydaje, te problemy jednak złagodniały albo też nie pojawiają się kolejne. Czy to jest słuszna diagnoza?
Nie mamy kryzysu i to bardzo dobrze, że nie mamy kryzysu. Myślę, że Fed też nie chciałby osiągnąć spadku inflacji poprzez wywołanie kryzysu i Fed od dłuższego czasu dąży do miękkiego lądowania gospodarki amerykańskiej. Natomiast jakiś wpływ zawirowań w sektorze bankowym w Stanach będzie. I różne są szacunki. Większość banków inwestycyjnych szacuje w tej chwili, że to będzie gdzieś nieco poniżej 0,5% wzrostu PKB, obniżenie dostępności kredytów w sektorze bankowym będzie gospodarkę amerykańską kosztowało. Tak więc to wpływ jakiś jest. Można mówić, że to nie były banki, które były ważne w skali całego kraju, że one by działały regionalnie, ale no działały w takich regionach, w których skupiona jest Dolina Krzemowa. Więc też nie można powiedzieć, że to jest wydarzenie kompletnie bez znaczenia, że to jest szum.
Tutaj ciekawostką jest to, że rynek, ten sam rynek, który wycenia tą podwyżkę stóp procentowych w maju o ćwierć punkta procentowego, wycenia też obniżki stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych w drugiej połowie tego roku i co niektórzy ekonomiści i inwestorzy nawet się nastawiają na spore obniżki. Widziałem prognozę, że o 100 punktów bazowych w drugiej połowie roku. To jest dla mnie, przyznam, lekko niezrozumiałe. No, takie wyceny sugerują, że ta majowa podwyżka stóp będzie błędem. No po prostu podwyższać stopy, skoro zaraz trzeba będzie je obniżać.
Ja myślę, że rynki tutaj mają skłonność do sięgania po historyczne analogie i jeżeli jesteśmy zgodni co do tego, że mamy do czynienia z ostatnią podwyżką, no to następnym ruchem będzie obniżka. I teraz
Historycznie rzecz biorąc, przychodziła po 5 miesiącach.
historycznie rzecz biorąc przychodziła ona po nie tak odległym czasie. Szczyty stóp procentowych czy okresy utrzymywania się stóp procentowych na maksymalnych poziomach nie trwały długo. Zazwyczaj było to poniżej roku. W związku z tym no, rynek próbuje w jakimś momencie obstawić, kiedy te obniżki się zaczną. Czy w związku z tym podwyżka jest błędem? No, moim zdaniem niekoniecznie, no bo jesteśmy jednak tu i teraz. Nie wiemy, co się wydarzy za 6 czy 12 miesięcy. Gdyby Fed miał pewność, że za 6 miesięcy będzie obniżał, to pewnie by dzisiaj nie podnosił, natomiast on tej pewności nie ma, a to wycena rynkowa, no to jest po prostu prawdopodobieństwo, które inwestorzy przypisują do tego, co może wydarzyć się w przyszłości.
A pańskim zdaniem to jest prawdopodobny scenariusz?
Myślę, że jest troszeczkę za wcześnie w tej chwili na wycenianie obniżek. Wydaje mi się, że rynki obligacji po bardzo mocnym początku roku mogą być krótkoterminowo doświadczyć pewnej korekty. Natomiast kiedy patrzymy na rynek obligacji w dłuższej perspektywie, no to otoczenie końca podwyżek stóp procentowych jest na pewno sprzyjającym otoczeniem, więc mnie nie dziwi to, że pojawiają się teraz zakłady na to, kiedy będzie pierwsza obniżka. Natomiast tu musimy się liczyć z dość dużą dynamiką, tak? To znaczy moment pierwszej obniżki, on może się przesuwać w czasie. Myślę, przesunięcia rzędu kilku miesięcy w jedną albo w drugą stronę są w tej chwili bardzo prawdopodobne i one będą uzależnione od napływających danych. Tak więc jeżeli dane makro będą troszkę lepsze, no to możemy spodziewać się, że ten moment podwyżki, pierwszej obniżki, przepraszam, zostanie przesunięty w czasie do przodu.
W Polsce inflacja też zaczęła w marcu hamować, ale nie tak szybko, jak można było tego oczekiwać. Czy ona w tym roku spadnie do takiego poziomu, który uzasadniałby albo umożliwiałby Radzie Polityki Pieniężnej obniżkę stóp procentowych? Tu ostatnie wypowiedzi prezesa Glapińskiego były takie, że on się raczej od takiego scenariusza dystansował, to znaczy już nie mówił tak chętnie o obniżce stóp procentowych pod koniec tego roku jak wcześniej, no ale na rynkach finansowych jakoś nie zrobiło to dużego wrażenia. Nadal wyceniana jest obniżka stóp w czwartym kwartale.
Rynki finansowe mają skłonność do poszukiwania analogii i na pewno tych analogii nie tylko w ujęciu historycznym, ale i w ujęciu przekrojowym, no dostarcza gospodarka amerykańska, gdzie mamy wycenione obniżki stóp procentowych, no i w związku z tym też w jakiś sposób rzutuje to na wycenę polityki pieniężnej, ocenę polityki pieniężnej prowadzoną w Polsce. Skoro w Stanach będą możliwe podwyżki, no to może i Polski Bank Centralny będzie mógł być mniej restrykcyjny w prowadzeniu polityki pieniężnej. Natomiast myślę, że te czynniki lokalne, których doświadczamy, one uzasadniają pozostawienie stóp procentowych na niezmienionym poziomie jednak przez dłużej.
To znaczy, że inflacja w Polsce jest bardziej uporczywa niż te oceny?
Jest bardziej uporczywa, jest po pierwsze wyższa. Jest to wyższa trzykrotnie niż w Stanach i prawie trzykrotnie wyższa niż w strefie euro.
Radykalnie wyższa.
Opada wolniej i kiedy spojrzymy na jej strukturę, to tak naprawdę mamy problem z inflacją wszechstronny. Tak? To nie jest tak, że jest tylko jedna kategoria, której ceny jeszcze rosną, a pozostałe odnotowują już spadki albo w mniejszym stopniu powodują wzrosty cen. Tylko u nas ten charakter wzrostu cen jest niestety cały czas wszechstronny.
Te oczekiwania na to, że Rezerwa Federalna wkrótce zakończy cykl podwyżek stóp procentowych, one prowadzą do aprecjacji euro wobec dolara i w rezultacie do aprecjacji złotego wobec euro. Tak z reguły jest, że jak się euro umacnia wobec dolara, to złoty się umacnia wobec euro. No i w środę w pewnym momencie euro kosztowało 4,65 złotego, najmniej w tym roku. Czy ten trend umocnienia złotego może się utrzymywać?
Ten trend byłby bardzo przydatny z punktu widzenia walki z inflacją. Bo kiedy spojrzymy na porównanie Polska versus strefa euro, to w strefie euro inflacja wzrosła dużo mniej właśnie z tego powodu, że kurs euro amortyzował tak naprawdę wzrosty cen surowców energetycznych w jakiejś mierze, nie, a w każdym razie nie zwiększał skali ich wzrostu. Teraz pytanie o to, co się będzie działo z kursem złotego, jest na pewno też pytaniem o euro-dolara. Tak jak już zgadzam się tutaj z tą tezą, że jest to bardzo silnie, te pary walutowe są skorelowane. Euro-dolar, myślę, ma szansę się osłabiać teraz w tym otoczeniu, jeżeli dochodzimy do końca podwyżek stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych. No, chyba żebyśmy mieli do czynienia z kryzysem na skalę ogólnoświatową, ale to jest z definicji nieprzewidywalne. W Stanach Zjednoczonych przez ostatnich kilka lat pogarszał się bilans płatniczy. W związku z tym widzimy teraz efekt tego w osłabieniu się dolara i w pewnym umocnieniu euro. Perspektywa końca cyklu podwyżek stóp procentowych pomaga temu zjawisku. No i to też pozytywnie, mocniejsze euro pozytywnie oddziałuje na waluty będące no, pewnym proxy euro, tak jak złoty. Natomiast pewnie po stronie czynników lokalnych nie mamy w tej chwili jakichś bardzo silnych argumentów za umocnieniem złotego na ten moment.
To zostawmy teraz rynek walutowy i pomówmy o innych rynkach. Jednym z ciekawych trendów ostatnio były dosyć silne wzrosty cen złota. No, tu z jednej strony złotu sprzyjały kłopoty w sektorze bankowym, to ryzyko kryzysu, no ale też jak takie sygnały uporczywości inflacji. Teraz wydaje się, że jednak banki centralne, przynajmniej te zachodnie, odzyskują kontrolę nad inflacją. A kryzysu bankowego z kolei nie ma. Czy to oznacza, że ten blask złota wkrótce wygaśnie?
Myślę, że ostatnie tendencje, jeżeli chodzi o złoto, one pokazują, że dzieje się coś przeciwnego. To znaczy uczestnicy rynku dochodzą do przekonania, że dochodzimy do punktu przegięcia w podwyżkach stóp procentowych, że nie będzie dalej podwyżek stóp procentowych, a historycznie wysokość stóp procentowych no, w jakiś sposób wykazywała korelację ze złotem, tak więc znowuż ci inwestorzy, którzy poszukują historycznych korelacji, no, rozgrywają to w ten sposób, tak, że perspektywa końca podwyżek stóp procentowych to jest pozytywne dla złota, skoro aktywa finansowe nie dają stopy wolnej od ryzyka coraz wyższej, to jest to argument za tym, żeby złoto jako alternatywa dla aktywów finansowych było wyżej notowane. Więc
Ciekawe, czyli to nie przyspieszająca inflacja i związany z tym wzrost stóp procentowych powodują ten wzrost złota, tylko odwrotnie, perspektywa spadku.
w okresie, kiedy stopy procentowe rosły, w ciągu roku 2022 złoto było raczej pod presją. Odbicie cen złota to jest Kwestia ostatniego miesiąca, tak, czyli marcowe kłopoty SVB i Credit Suisse i teraz napływające sygnały dotyczące końca podwyżek stóp procentowych, więc złoto możemy traktować jako alternatywę do aktywów finansowych. Jeżeli aktywa finansowe oferują wysoką stopę wolną od ryzyka, no to atrakcyjność złota spada i rzeczywiście, kiedy zaczęliśmy globalnie podwyżki stóp procentowych na początku zeszłego roku, to nie było to dla złota korzystne. Natomiast teraz ta sytuacja się odwraca.
Koniunktura na rynku akcji będzie tu miała jakieś znaczenie? I jaka ta koniunktura może być? No, początek roku był dla giełd dosyć udany, potem wtedy były te oczekiwania na to, że otwarcie Chin spowoduje jakiś taki impuls dla globalnej gospodarki. Potem ten entuzjazm przygasł, między innymi pod wpływem tych kłopotów w sektorze bankowym. A jak teraz wyglądają perspektywy rynku akcji?
Na rynku akcji ścierają się tak naprawdę dwa przeciwstawne czynniki. Z jednej strony mamy do czynienia ze spowalniającą gospodarką, która może przełożyć się na słabsze wyniki spółek i to może ciążyć rynkowi akcji w średniej perspektywie. Natomiast z drugiej strony rentowności obligacji zaczęły spadać. I ten czynnik, a w związku z tym wyceny akcji zaczęły rosnąć przez to, że stopa dyskontowa jest niższa. Ten czynnik ciążył rynkowi akcji przez cały ubiegły rok i teraz mamy do czynienia z odwróceniem tych dwóch zjawisk. Tak więc wypadkową tego jest chyba jakiś trend boczny, w którym te dwa czynniki się w jakiś sposób równoważą, aczkolwiek wziąwszy pod uwagę, jak mocny początek roku był na giełdach, no to też każe zachować pewną ostrożność w ocenie perspektyw rynku akcji w drugim kwartale.
A rynek obligacji, no to jest też pytanie ważne z perspektywy naszych krajowych TFI, bo te fundusze dłużne z reguły są bardziej popularne niż fundusze akcji. W związku z tym ciekawe jest to, czego można oczekiwać po stopach zwrotu z funduszy dłużnych. No, ostatnie miesiące były raczej udane. Rentowności spadały, ceny obligacji szły w górę. Co teraz?
Można powiedzieć, że ostatnie miesiące były wreszcie udane po bardzo trudnym roku 2022. Jeżeli myślimy o perspektywie roku, 2 lat do przodu, to moim zdaniem jest duża szansa na to, że rentowności obligacji w tej perspektywie będą niższe niż dzisiaj. Tak więc mamy dość wysoki punkt startowy rentowności polskich obligacji gdzieś w okolicach 6%. Do tego perspektywa, że za rok, dwa one będą niższe. No, arytmetyka czy matematyka finansowa, która jest za obligacjami, pokazuje, że obligacje w takim horyzoncie czasowym powinny dać zarobić. Natomiast może temu towarzyszyć krótkoterminowa zmienność, bo mieliśmy bardzo silny początek roku i bardzo wiele pozytywnych rzeczy wycenionych dla rynku obligacji, a mamy rok wyborczy też.
No właśnie o to chciałem zapytać, no bo globalnie te tendencje, o których Pan wspomniał, że rentowności raczej będą w trendzie spadkowym, są zrozumiałe, natomiast w Polsce na to się nakłada dosyć duże potrzeby finansowe rządu i jak się wydaje już teraz stanowiące pewien problem dla rządu, znaczy to wyjście Ministerstwa Finansów na zagraniczne rynki w celu szukania, zaspokajania części tych potrzeb można odebrać jako taki sygnał, że w kraju te obligacje złotowe trudno jest sprzedać. Czy to będzie jakaś przeszkoda, taka nie w perspektywie kilku miesięcy, tylko dłuższej, że jednak ten scenariusz spadku rentowności nie będzie się materializował?
Myślę, że to, że czynniki globalne wpływają na polski rynek obligacji, no to nie jest coś zdumiewającego, wziąwszy pod uwagę fakt, że tak duże potrzeby pożyczkowe muszą sfinansować inwestorzy zagraniczni. Tak więc te czynniki, które globalnie się rozgrywają, muszą też w jakiś sposób przekładać się na sytuację na polskim rynku długu. Jeżeli globalnie będziemy mieli do czynienia z spadającymi rentownościami obligacji, to w Polsce no, trudno oczekiwać, żeby się realizował radykalnie inny scenariusz, przynajmniej w odniesieniu do tych obligacji o dłuższych okresach zapadalności, gdzie jest największa aktywność inwestorów zagranicznych. No to nie oznacza, że nie będzie jakichś krótkoterminowych perturbacji, bo jesteśmy w roku wyborczym, te potrzeby pożyczkowe są duże i może się zdarzyć tak, że informacje dotyczące polityki fiskalnej zwłaszcza no, będą w jakiś sposób krótkoterminowy oddziaływać negatywnie na percepcję polskiego długu. No, można zapytać na to, co na to zagraniczni inwestorzy. Powiedziałbym, że perspektywa zagranicznego inwestora na rynku obligacji jest taka, że w każdym kraju są mniej więcej co 4 lata wybory i takie rzeczy się zdarzają. Natomiast no, tak długo jak to się dzieje w jakichś kontrolowanych ramach, to nie jest to coś, to jest to za mało, żeby wywołać kryzys.
Dziękuję serdecznie. Przypominam, że naszym gościem był pan Radosław Cholewiński, członek zarządu do spraw inwestycyjnych w Skarbiec TFI.
Dziękuję bardzo.